Jezu, znowu działa, ja pierdolę, ja nie mogę, ja się namęczyłem, żeby to uruchomić. Coś mi się stało z tą graniem w chmurze. Ale okej. Dobra. Okej, dobra, no. Dobrze, poczekam. Nie pokazuj. Nie chce mi się, nie? Siema. Okej. Tak. No ten stół już nie istnieje niestety. Znicz dla stołu. Dobra, tutaj jestem. O, jest to trochę do nadrobienia, ale trudno. Notatka. Tu nie ma nic ciekawego. No ale cuchnie. Wiesz co? Ja się zapiszę to już. I to nawet na tym zapisie. Tak. Bo to nie ma sensu tworzyć nowego. A, dało się to tworzyć, okej.
You did good, Ethan.
Jill, right? What the fuck are these people?
Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house.
Okej.
There might be a way out through the main hall.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
Dobra, spierdalamy stąd. Dawa, dawa szybciej, szybciej!
Hell of a girl.
Nie wiem, nikt mi chyba nie odpowie. No i czekam, aż ten stary gościu przyjdzie tutaj. Halo. Halo, przyjdź szybciej, wiesz? Dobra, to się rozejrzę. Nie mogę. A wytrych, o!
No. Jestem. Jest otwierania. Ciągnięcie. No fajnie. Dobra, to teraz idę dalej. O, to. A nie, aha, to było nie otwierać. Okej. Mam nadal tego wytrycha? Ej, a mogę tamte wytrycha otworzyć tamte drzwi w sobie? Nie pomyślałem. Chyba nie, ale dobra, spróbujemy. No.
Hey, you!
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property?
What? Me? No.
Nie mogę pominąć?
No!
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
Nie mogę, no trudno.
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
Right. I'll tell you whatever you want.
All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there.
Hey, wait. You gotta give me your gun.
<laughs> You want to
Look, officer.
Deputy.
Right. Deputy. Do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife?
Here.
Dobiorę.
Take it. That's all you're gonna get.
Dobra.
Go. Garage. Now.
Dobra.
What am I gonna do with a knife?
Muszę otworzyć tamto wejście, wiesz? Okej. Pistoletem w sumie nawet też to otworzyć. Rękami pewnie też to była tylko taśma jakaś. Dobra. Dobra. Tak się o i o Q U. To jest nawet ciekawe. O. Gdzie było coś jeszcze do otwarcia? Chyba to. Nie? Co? Dobra. O, no. A, wytrych się skończył. Mogę to. Jak to nie? Kurde, wpuśćcie mnie. Jak to kuźwa? Wsadzasz w zamek i... Tak przynajmniej było na filmach. <laughs> Dobra. Zanim oczywiście pójdę, bo teraz będę jadł kolację. W zasadzie na chuj zaczynałem, ale dobra, sobie chociaż zapiszę tu. Tu już nowy zapis mogę utworzyć.
Na górę się przejść nie da. Nie wiedziałem, no coś da zapisać grę, jak tak. Kurde, w sumie uleczyłbym się, ale dobra, nie, zostawmy sobie na inne ewentualności. Idę się jeszcze raz zapisać grę. <laughs> Debil, dobra. Gra się zatrzymuje, a jestem w sumie ciekaw. Zobaczmy, czekaj, wiem jak to zobaczyć. Tworzy drzwi, one się po czasie zamykają, zobaczę co to się... Tak, gra się zatrzymuje, okej. To fajnie, dobra. Mama woła nas na kolację, więc znowu będę musiał zakończyć. Albo nie, mogę... Nie, no, zakończę ten film. Tą rozmowę, czy ten filmik. Cięcie.